Środkowa P T P S Piła. No dzisiaj udało wam się wygrać mecz. Dla ciebie statuetka M V P tego spotkania, więc chyba humor będzie dopisywał po tym dniu.
No, nie wiem, czy dopisyła. Na pewno cieszymy się ze zwycięstwa, ale robimy strasznie dużo błędów i to czasami kardynalnych. Dlatego mam nadzieję, że w następnym meczu już y, poprawimy trochę, że wszystkie zawodniczki zagrają swoje.
A nie żałujecie trochę tego wczorajszego meczu z malborską drużyną? No bo zadecydowało to o tym, że nie będzie was w półfinałach.
No oczywiście, że żałujemy każdej piłki. Ten mecz był do wygrania, miałyśmy bardzo duże szanse, no ale no nie dałyśmy z siebie wszystkiego i finał przyszedł nam obok nosa, półfinał.
Dzisiaj wykonałaś świetną pracę w ataku. Po czterech setach zgadnij, jaką miałaś skuteczność.
No nie wiem, nie mam pojęcia.
siedemdziesiąt cztery procent, chyba czternaście na dziewiętnaście zdaje się w ataku, no to jest rzadka sprawa.
No dobrze, no cieszę się, ale to też zasługa Klaudii Koniecznej, naszej rozgrywającej, że bardzo ładnie myliła blok, pomagała mi. No jakoś tam dałyśmy radę.
Czyli teraz no, skupicie się na pewno na tym, żeby tutaj ewentualnie z piątym miejscem wrócić z tego turnieju, tak?
Tak, będziemy walczyć o każde miejsce.
Trener zapaśnik dzisiaj troszkę spokojniejszy chyba, chociaż no też momentami widać było, że te błędy popełniane przez was tak, no siedziały mu mocno na sercu.
Tak, błędy robimy dosyć śmieszne, także no, no czasami jest zabawnie, ale naprawdę musimy pogadać w szatni i przemyśleć wszystkie nasze błędy. Trzeba to poprawić na następny mecz.
No właśnie, ale z czego to wynika? Jest jakaś trema powiedzmy, czy, czy to tak samo z siebie wychodzi?
Nasz zespół na pewno jest jeszcze mało zgrany, gramy razem dopiero dwa lata, także to może wynikać także z tego. No i no stres, myślę, że przede wszystkim stres.
No ten mecz dzisiaj się tak w zasadzie dość dziwnie układał, bo najpierw prowadziłyście wy, potem wyraźnie Świdnica, potem znowu wy, potem wyraźnie Świdnica. No i ten tiebreak, który zwieńczył już ten mecz. Zmęczony jesteście po pięciu setach?
No tak, jesteśmy zmęczone, to już trzeci dzień, a przed nami jeszcze dwa mecze, także musimy odpoczywać, bo naprawdę jest, jest ciężko.
W takim razie ja już nie męczę, powodzenia w następnych spotkaniach, no i dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.